Witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. Dzisiaj omówimy tutaj w filmie naszą aktualizację, która się odbyła kilka dni temu. Żeby tutaj też nie przedłużać, chciałbym Was tutaj przestrzec przed właśnie tutaj jedną rzeczą, którą dodali, żeby się tutaj nikt też nie napalał na to i nie pakował w to kasy, bo uważam, że to nie ma sensu. Mam tutaj na myśli tutaj, jeśli wejdziecie w ratusz, dodali dodatkowy sklep kosmetyczny. Nie warto jest tutaj w ogóle inwestować w to, w te muszelki, bo tak naprawdę, szczerze mówiąc, patrząc na to, ile kosztuje na przykład ten skin, no to jest lekka przesada, tak, jeśli chodzi o cenę, bo tutaj mamy za sto dwadzieścia złotych cztery tysiące sześćset tych muszelek plus premia za pierwszy zakup, no to teoretycznie mamy ich dziesięć tysięcy. Możemy kupić e, dwa te skiny, tak? A te skiny się pojawiają cyklicznie e, w ramach właśnie tych wydarzeń e, wszelkiego rodzaju typu Halloween, e, jakieś tam karnawały e, i wszelkiego rodzaju inne wydarzenia, które e, tutaj właśnie możemy trafić. Tak jak widzicie, są też super oferty na, na właśnie tutaj te skiny, więc nie warto tutaj w ogóle się skupiać na tym, nawet nie zwracajcie na to uwagi. Uważam, że jest to przesadzona cena i chcą po prostu kolejny sposób znaleźli sobie na wyciąganie kasy. Jak ktoś ma po prostu za dużo, no to wiadomo, że może sobie tu kupić, ale ja osobiście nie polecam. Za sto złotych, szczerze mówiąc, macie lepsze rzeczy, lepsze pakiety niż jakiegoś głupiego skina, którego możecie zrobić sobie za, za siedem tysięcy klejnotów w normalnym wydarzeniu, plus do tego jeszcze zgarniecie bardzo dużo innych nagród. To samo tyczy się tutaj tych właśnie obramówek, których tak jak widzicie ja nie mam w ogóle prawie. One nic nie dają, a kosztują naprawdę sporo. czterysta muszelek, no to jest jedenaście złotych, tak? Więc przesada totalna. Tu również są ramki do awatarów, rzeźby, które mamy w mieście, więc nie ma sensu. Ja tutaj kilka posiadam ze względu na to, że w wydarzeniach je po prostu zdobyłem. No, ale tak ogólnie właśnie te ceny są tutaj przeogromne, więc nie zwracajcie tutaj nawet na ten sklep uwagi, żeby ktoś po prostu się tutaj nie wkopał i nic nie kupił. Ok, kolejną sprawą będzie muzeum. Nasze muzeum nieszczęsne. Do, dodali tutaj do muzeum Williama. Mm, jest tego tutaj bardzo dużo. William dostał swój artefakt. Redukcję obrażeń od kontrataku plus trzy procent i współczynnik obrażeń od aktywnych umiejętności plus sto.
Czy, czy coś to zmieni w jego przypadku? No myślę, że raczej i tak nie będzie tutaj jakoś grywalny ze względu na to, że ta meta się zmienia. No ale czas pokaże. Nie będę tutaj nic właśnie gdybał. Jeśli chodzi o Williama, osobiście go nie zrobiłem na ekspertyzę, więc nie będę się tutaj wypowiadał. I tutaj również dodali tutaj tego dowódcę, to też jest dowódca kawalerii. I on tutaj dostał obrażenie od umiejętności plus trzy procent i atak kawalerii plus dziesięć. No ale myślę, że ten dowódca już jest dawno niegrany. Przynajmniej ja go nie widzę. On, ja go nawet nie, nie zacząłem robić. Myślę, że nie warto się w ogóle nad nim skupiać, żeby go robić, ze względu na to, że mamy teraz bardzo dużo innych ciekawszych dowódców, a tym bardziej, że to jest podbój, więc nie, nie przyda nam się też tak w otwartym polu. Ok, jeśli chodzi o muzeum, no to będzie raczej wszystko. Wprowadzili również, bardzo ciekawe, dla nowych graczy. Nie warto też się tym sugerować jakoś w stu procentach, bo tutaj to gra chyba sugeruje, z tego co mi się wydaje, że możemy na przykład sparować Aleksandra Newskiego z Belizariuszem i to jest para na sezon podboju, dobra w pole i posiadanie, no i sześćdziesiąt procent jakby osób go, sześćdziesiąt osób jakby potwierdza tą decyzję, no ale nie wiem, czy to tak działa do końca. Tutaj mamy, oczywiście jeśli naciśniemy, to są sugestie strategii, czyli jak powinniśmy rozwinąć drzewko umiejętności według właśnie tutaj tego naszego, naszego układu, naszej pary, tych naszych dowódców. Tu mamy możliwość zobaczenia, jaki ekwipunek jest pożądany, jeśli chodzi o, o, o ten właśnie tutaj nasz marsz. Myślę, że jest delikatnie, delikatnie pozmieniany. Patrzę tutaj właśnie na, na rzeczy. Dużo jest, wszystko jest praktycznie z seta z piekielnego pustkowia, chociaż nie, mamy tutaj klatę i, i buty, tak? E, okej. No ale nie, no ja bym się ogólnie tym aż tak nie, nie sugerował. Formacja, no to tutaj wiadomo, że wybrali clean. E, no i wiadomo, że fajnie mieć wszystkie te legendarne atrybuty, te inskrypcje, ale to jest przecież e, niemożliwe. Ok, jeśli damy potwierdź, jeśli masz wiele kopii priorytetowych, będziesz używał. Okej, mm, dobra, ja nie będę tego używał. Ale jeśli na przykład wejdziemy na zbieraczy, Powiedzmy na Sarkę. No to Sarka teoretycznie powinna mieć najlepszą parę z Centaurionem, tylko szkoda, że nie ma tutaj takiej możliwości, że na przykład zbiór, ale na przykład mogli zrobić tak, że zbiór na przykład złota, zbiór na przykład drewna, najlepsze pary, tak? Najlepsze pary do zbierania klejnotów. To by było fajne właśnie, jakby zrobili coś takiego, że jeśli chcemy zrobić jakiś super marsz, który najwięcej bonusów wyciągnie pod zbieranie, pod dodatkowy bonus od zbieractwa, no to fajnie by było właśnie dowiedzieć się, jaki ten bonus otrzymają, tak? Więc myślę, że spoko by to było, jakby to rozwiązali w ten sposób, że pod danym jakby kategorię z, zbieraczy zrobić po prostu kategorię tutaj na przykład też klejnotów, tak? Dużo osób też tam farmi te klejnoty, więc to by było bardzo ciekawa też, ciekawa tutaj właśnie opcja i, i, i bardziej i takie większe urozmaicenie, tak? Jeśli chodzi właśnie o, o, o ten tutaj sklep, przepraszam, o, o te właśnie tutaj, o ten tutaj dziennik, który nam sugeruje, jak możemy sparować. No ale na przykład jak wejdziemy tutaj na Huo, no to Huo z Joan i Huo z, z Arturem, tak? Czyli tu się teoretycznie zgadza, jeśli chodzi o parowanie. No bo wiadomo, że, że tutaj Huo z Arturem jest topką. Osobiście zaraz tutaj wam pokażę kilka. No to ten akurat raport jest słaby, ale miałem tu kilka takich fajnych. No tutaj na przykład się fajnie pokazali, jeśli chodzi o Huo i Artura. Dużo właśnie było takich na plus, jeśli chodzi o Huo. Dawał sobie radę. No tutaj taki naprawdę już mega dobry się trafił raporcik. No jest, ogólnie jeśli Huo i Artur, no to bardzo na plus wychodzą tutaj w, w polu, więc myślę, że można się tutaj sugerować tym naszym dziennikiem i tymi propozycjami, które tutaj dostajemy od gry. Więc jak ktoś po prostu chciałby się tutaj jakoś wspomóc delikatnie, no to wiadomo, że można na to zwrócić uwagę, ale osobiście dalej bym polecał pytać graczy, sprawdzać różne fora, Discordy, jakieś inne jeszcze media społecznościowe, przeglądać YouTube, zanim po prostu zainwestujecie złote głowy w jakiegoś tam dowódcę i potem się okaże, że to był totalny fuck up i zmarnowaliście złote głowy na, na tego właśnie dowódcę. Ok, jeśli chodzi o podsumowanie, no to bardzo mi się podoba to, że właśnie już na stałe zmienili to, no w sensie, no mamy już możliwość na, tak jak u mnie na przykład na Domowym Królestwie, styl mapy na nową wersję. Jestem bardzo zadowolony, bardzo długo czekałem na to i fajnie, że już to jest wprowadzone. Podoba mi się, że robią coś tutaj w kierunku ułatwiania gry dla nowych graczy, żeby też się nie pojawiały jakieś głupie tam pytania, jak sparować na przykład, nie wiem, Lohara z, w sensie z kim sparować Lohara, no to tutaj mamy Boudikę, tak, czyli jest to taka delikatna podpowiedź, jaki ekwipunek na barbarzyńców, no to tutaj też mamy, nie? Także bardzo fajnie, tutaj pierścionek, także wszystko jest tak zrobione właśnie bardziej ułatwione, tak? Szkoda, że jeszcze formacji tutaj nie, nie, nie zrobili, ale to pokazują sety z sezonu pierwszego, więc nie wiem, czy tam nie ma formacji, już nie pamiętam, nie, nie grałem w sezonie pierwszym, jak już były formacje, to byłem w sezonie podboju, więc nie chcę się wypowiadać. Ale okej, dobra, żeby nie przedłużać, no to fajnie, że już można zmienić mapę na nową. Fajnie, że robią coś w kierunku tego, żeby urozmaicać te i dodawać dodatkowe informacje dla nowych graczy. Ograniczy to po prostu jakieś tam niepotrzebne pytania. Fajnie, że coś tam do tego muzeum wrzucają, ale to za bardzo też nie zmieni nic. Ale ogólnie dobrze, że coś tam działają w tym kierunku. I oprócz tego, no to jedynie co to mi się nie podoba ten sklep, ze względu na to, że jest bardzo drogo, a te nagrody, szczerze mówiąc, są niewarte tego. Te motywy miasta nie są opłacalne, jeśli chodzi o tą cenę. Za tą cenę można sobie naprawdę jakieś super fajne pakieciki kupić, jak już ktoś chce wydać kasę. Ok, nie przedłużam, zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i na jakąś transmisję live. Pewnie się dzisiaj coś tutaj odbędzie. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.